Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w pierwszym inauguracyjnym filmie na kanale Tarot przy Herbatce. Ja na imię mam Andrzej, a dzisiaj zajmiemy się szybką odpowiedzią na szybkie pytanie, co dobrego czeka mnie do końca roku 2021. Myślę, że tak samo jak ja czekacie już na to, by ten rok się skończył i liczycie na to, że coś jeszcze miłego spotka nas, więc zobaczmy, wybierzcie sobie grupę, które karty wcześniej przygotowałem, potasowałem. Grupa numer 1, taki oto ryś. Grupa numer 2, orka. I grupa numer 3, jeleń. Pamiętajcie, że czytanie jest tylko czytaniem ogólnym i nie musi przecież z wami rezonować w całości, więc bierzcie tylko to, co podpowiada wam serduszko, że faktycznie jest dla was akurat z tego czytania. Pomyślcie chwilę, którą grupę wybierzecie. Ja sobie wezmę łyczek herbaty. A, dobrze posłodzona. Lubię herbaty słodkie, ale dobra, mniejsza. Wybierzmy w takim razie grupę numer 1 i jedziemy z czytaniem, co miłego czeka grupę numer 1 do końca 2021 roku. Grupę z tym oto trochę z dziwną twarzą, ale takim ładnym rysiem. Zobaczmy. Dziesiątka pentakli. Dziesiątka pentakli, czyli jakaś stabilizacja finansowa, ale też stabilizacja, jeśli chodzi o rodzinę. Czyli może być tak, że jakaś sytuacja rodzinna może się poprawić. Zwłaszcza, że zaraz, za niedługo będą święta. To sytuacja w sam raz, żeby coś się zmieniło. Gwiazda. Spełnienie marzeń. Z tą dziesiątką denarów, z dziesiątką monet. Gwiazda może sugerować, że tutaj coś poważniejszego się szykuje. Może nawet w relacjach też coś poważniejszego się szykuje. A jakieś spełnienie w relacji, jakieś pogłębienie tej relacji, może przejście na wyższy, wyższy poziom. Tak może być. I ósemka mieczy. Pytamy się, co dobrego, więc nie będziemy zastanawiać się nad znaczeniem tutaj w negatywie, tylko bardziej będziemy się zastanawiać nad tym, ósemka mieczy, no to wyjście z jakiegoś impasu, wyjście z jakiejś klatki, czyli w takim razie, patrząc na cały ten rozkład, można by podejrzewać, iż Nastąpi jakaś innowacja, jakaś rewolucja w waszych związkach, w waszych jakichś relacjach. Wyjście z jakiegoś marazmu. O! Wyjście z jakiegoś marazmu, dokładnie, którego nie potrafiliście w żaden sposób rozwiązać. I to będzie bardzo pozytywne. Patrząc po tej dziesiątce denarów i po gwieździe, no to będzie bardzo pozytywne. Aż jestem ciekaw w takim razie, co jeszcze tutaj aniołki przekazują. No nie. <laughs> Ślub. <laughs> No to w takim razie już wiecie, o co chodzi. O jakie przejście na wyższy poziom w relacji. No to dla niektórych z was tutaj szykuje się wspaniały prezent na święta. Jakieś oświadczyny, zaręczyny, planowanie już tutaj wspólnej przyszłości. Kto wie, kto wie. Miło taki prezent <laughs> otrzymać od ukochanej osoby. Przepiękne czytanie dla was. Ach. Bardzo dziękuję. Więc było szybkie pytanie, szybka odpowiedź. Bardzo dziękuję. Przechodzimy do grupy numer 2. Grupy z orką. Bardzo proszę, co czeka miłego? O. Szóstka kielichów. Coś z przeszłości postanawia do was wrócić. Jakieś plany, jakieś marzenia, a może jakaś relacja? Zobaczmy dalej. Trójka kielichów. Świętowanie. Czyli w trakcie jakiegoś świętowania, jakiejś celebracji powrócą do was wspomnienia. I to jakieś miłe wspomnienia. Możliwe, że będziecie celebrować w jakiś sposób, imprezować, bawić się z osobą z przeszłości. Może was zaprosi na jakąś imprezę. Sylwester się szykuje, może ktoś z przeszłości, może jakaś bratnia dusza, kto wie. Koło fortuny. Całkowita odmiana passy. Czyli jeżeli gdziekolwiek zostaniecie zaproszeni przez osobę z przeszłości najprawdopodobniej, albo osobę z przeszłością. Ale gdziekolwiek byście nie zostali zaproszeni, to wy idźcie. Bo to szykuje się dla was coś bardzo pozytywnego. I zmiana passy. Ja bym wchodził od razu. Ja bym wchodził od razu. Ale zobaczmy w takim razie, co jeszcze aniołki mają nam do przekazania. Nowy partner. No to 2022 zapowiada się w takim razie sympatycznie. Bo wejdziecie w nowy rok z nowym partnerem, z nową miłością. Cóż mogę rzec?
Musicie iść w takim razie imprezować, gdy tylko otrzymacie zaproszenie. Ewentualnie wy zaproście kogoś z przeszłości, jeżeli o kimś myślicie teraz. Tak też może być. Szybkie pytanie, szybka odpowiedź. Dziękuję bardzo grupie numer 2. I przechodzimy szybko do grupy numer 3. Grupy z jelonkiem. Zobaczmy, co miłego. As buław. Działanie. Podejmowanie działania. Wyjście z tej stagnacji i wzięcie swojego życia we swoje własne ręce. Energii dużo. Możliwe, że byliście ostatnio w jakiś sposób, nie wiem, przytłoczeni tym wszystkim. Może ten grudzień da wam zastrzyk nowej energii. Zobaczmy dalej. Kochankowie, o matko. No to dla niektórych z was może to oznaczać, że to będzie całkowicie nowa miłość jakaś. Taka sensualna, taka że nie będziecie mogli się powstrzymać od działania wręcz. Będziecie chcieli działać z tą drugą osobą. A jeżeli jesteście w stałym związku, no to by oznaczało jakieś nowe pokłady energii w waszej zastałej relacji. Ale co dalej jeszcze? Siódemka monet. Czyli można by rzec, że wy będziecie chcieli działać w tej waszym związku, w tej waszej relacji, albo z kompletnie nową osobą, ale będziecie chcieli działać i to będzie długoterminowe. To nie będzie takie hop-siup i już dobranoc. Nie, nie, nie. Tutaj będzie praca. Będzie praca nad tym związkiem i relacją i będziecie chcieli. Bo będziecie się czuli przy tej osobie dobrze. Po prostu. Tyle w temacie. I szybkie pytanie od aniołków, znaczy odpowiedź od aniołków. Miarowy postęp. Czyli będzie to działanie, będzie ta miłość, i będzie ta praca, ale będzie wszystko postępować tak, jak powinno, swoim tempem. Czyli nie ma się czego obawiać, ta relacja jak najbardziej będzie wspaniała, będziecie dalej mogli ją tworzyć z miłością, z radością. I tyle. Bardzo dziękuję wszystkim grupom w takim razie. Szybkie pytanie, szybka odpowiedź. Tak jak to powinno być. Ja bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się.